I znowu będę musiał moc pić.
Speak with such a screech, you'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies.
Magia.
Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight.
Właśnie poruszymy następną kwestię. Tak mi chciałeś dopiec o tych paczkach, o tych rzeczach. <laughs> Skunksie jeden. Teraz pomyśl sobie, brudasie, bo inaczej nie powiem, jesteś brudas po prostu. Przy mnie i przy majorze to ty jesteś brudas. Brudas, kurde, ty powinieneś na węglu spać. Na węglu, którego zresztą nie masz niestety. No, mimo tego, że masz pieniądze, to czekasz, aż ci widzowie kupią. To nie jest kwestia, że mi potrzebne było 150 zł, żeby sobie wzbogacić budżet, bo w tamtym okresie miałem na koncie naście tysięcy złotych, więc... No, mimo tego, że masz pieniądze, to czekasz, aż ci widzowie kupią. Live w niedzielę aktualne, oczywiście, że tak. No bierzemy się za robotę, kurde, no. Jak mam gdzieś wyjechać, no to muszę, kurde, zarobić. No gratuluję, no może się znajdą tacy frajerzy, że ci kupią. No.
Siemano, siemano, z tej strony Olgierdano. To i to kolejny raz hipokryzja Jareczka. Oczywiście, że Major i Gruby naciągają widzów na różne fanty, jak robili z węglem. Mimo tego, że mieli pieniądze. Ale ty akurat, Jareczku, jesteś ostatnią osobą, która powinna zabierać zdanie na temat proszenia widzów o różne rzeczy. Bo nawet ta bransoletka, którą stylowo nosisz na bluzie, żeby ją wyeksponować, jest zakupiona przez widzów. Wszystkie twoje zachcianki, zaczynając od łóżka do Oktawii, zabawki do komputera, wycieczki, na które wyciągasz do widzów ręce po pieniądze, mówiąc, że jeżeli chcą, żebyś gdzieś pojechał, to niech ci zapłacą za to, tak? Mimo tego, że cały czas zbierasz, masz pieniądze, to i tak widzowie mają ci to sponsorować. To samo z naprawami twojego samochodu, oponami do samochodu, na które zbierałeś, wyciągałeś pieniądze od widzów, ale mimo wszystko ich nie wymieniłeś. Do samochodu, który również zasponsorowali ci widzowie.
Ja i Major to przy tobie to jesteśmy, kurwa, odpicowani. A ty jesteś brudasem. Chodzisz, kurde, miesiącami w tych samych majtkach, w tych samych swetrach, w tych samych spodniach. Przecież ja nie wiem, myślisz, rok u ciebie spędziłem, widziałem to na własne oczy i tego się nie wyprzesz.
No i kolejny raz potwierdza się moje powiedzenie, że niedaleko pada Toady od księciunia.
Siemano, siemano, tutaj Mexicano. Dzisiaj porozmawiamy o problemie czystej koszulki, bądź nazwałbym to inaczej, o problemie, bądź też o sposobach zachowania czystości koszulki, którą mam też pod spodem, dłużej niż jeden dzień.
Jak widać, da się nosić koszulkę, która jest przy samym ciele dłużej niż jeden dzień, da się nosić nawet 2, 3, bądź też czasem nawet w skrajnych przypadkach 4 dni. Dobijając do 5. A ty jesteś brudasem. Chodzisz, kurde, miesiącami w tych samych koszulkę. Brak słów. To było dobre. Jeszcze raz pozdrawiam Iwonkę. Jeszcze raz. Mam nadzieję, że oglądasz.
Mało lat to co ciało ma jak mil.
W czystości i będziemy mogli w niej dumnie chodzić przez dłużej niż jeden dzień. I tutaj zacznę przede wszystkim od najważniejszego, słuchajcie, punktu, który tutaj, myślę, będzie dominował nad tym wszystkim, a mianowicie przede wszystkim czystość ciała. Tak, drodzy Państwo, czystość ciała, nie czystość duszy, a czystość ciała. Czystość ciała jest tutaj dominującą rolą. Przede wszystkim zalecałoby się myć rano i wieczorem. Jak widzicie, tutaj jest obok, nie bez przypadku tu jest woda. Myć się rano i wieczorem w wodzie. W wodzie myć, szczególnie myć, zwracać uwagę na szyję, szczególnie zwracać uwagę na szyję. Woda nie gryzie, ja wam to gwarantuję. Woda nie gryzie, więc szczególną uwagę zwracać na szyję oraz na pachy.
Czekaj, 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 Jareczku. Czy właśnie w tym momencie na swoim kanale YouTube Menel, przepraszam bardzo, zaszczany Menel, który pił własny mocz i to 2 razy, bo za pierwszym razem się nie nagrało. I przez ponad 40 lat srał do dziury w ziemi, a później podmywał dupę w misce. Próbuje przekonać normalnych ludzi, że chodzenie 4, nawet do 5 dni, jak sam powiedział, dni w tej samej koszulce przy 30-stopniowym upale to jest normalna rzecz. Dla normalnego człowieka zapewne wyda się to dziwne, ale jeżeli patrzymy na standardy Jareczka, to dla niego również normalne wydawało się nagrywanie przebierających się dziewczynek, zapraszanie dzieci na podwórko swojej matki, by pograć z nimi w piłkę bez zgody ich rodziców, bez wiedzy ich rodziców.
Tak jak normalne było dla niego chwalenie się artykułem 207 dotyczącym znęcania się psychicznego nad własną matką. Było również normalne przebieranie się w damskie ciuszki i nagrywanie scenek na YouTube. Dlatego musimy przestać oczekiwać od Jarka zachowania na poziomie normalnego człowieka, bo to jest ten sam zaszczany, nędzny menel, który chodził pod Carrefourem i zbierał kiepy. Nic się nie zmieniło, to jest ta sama mentalność takiego osiedlowego żula, którym będzie do końca życia.
To są dwa miejsca newralgiczne, w których najczęściej nasza koszulka będzie się brudzić, bądź też prześmiardni. Więc jeżeli chcemy taką koszulkę, jeżeli dbamy o taką koszulkę, jeżeli ona jest nam bliska naszemu ciału, to przede wszystkim musimy się myć. Przede wszystkim musimy się myć, bo bez mycia ani kołnierzyka, ani też pod pachami nie uda nam się takiej koszulki utrzymać w czystości.